Witam Was i siebie w takim wyjątkowym dniu i żeby nie przedłużać. To jest następny wzór, który bardzo chciałabym zapamiętać, a jednak ja nie pamiętam tych wzorków. Bardzo spec-, taki specyficzny, znalazłam go tylko raz na rosyjskojęzycznym YouTubie, mi wyskoczył kanał wypisany cyrylicą, więc trudno zapamiętać, więc warto ku pamięci dla siebie, często go stosuję też tak i zapisuję go i dla siebie, i dla Was. Zabieramy się za pracę. Będę musiała tu pokazać parę rzędów, jak się robi z tyłu. Trzeba bardzo być ostrożnym. Wzór jest bardzo prosty, jednocześnie bardzo yy, szybko można się pomylić. Zabieramy się za pracę. Po dwa, brzęd, po dwa rządy, dwa oczka tak jakby yy, na bokach. Raport wzoru ma pięć oczek i on jest tutaj oddzielony. Czyli sam wzór, tutaj wasza robótka jest po jednej, po drugiej. Sam wzór, sam ten jeden, jedyny po prostu akt. Rząd pierwszy. Ja sobie przygotowałam tutaj, bo najładniej ten wzór wygląda na oczkach lewych, ale to już jest tak zwanie inwencja każdego z nas. Dobrze. Zabieramy się za robotę. Rząd pierwszy. Ściągamy oczko lewe, ściągamy brzegowe. Tutaj oczko, przekładamy marker. I teraz tak. Nabieramy oczka na nasz kwiatuszek. Czyli te jedno oczko zostawiamy lewe. Z tego oczka musimy wydobyć pięć oczek. I tutaj dwa razy pokażę w dwóch miejscach, jak nakładać oczka. W różny sposób też, tak? W oryginale jest pokazane inaczej, tak jak nabieramy oczka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tak? Pięć oczek. Można je robić naprzemiennie. Tu zostawiamy jedno lewe i w tym, w tym oczku też nabieramy pięć oczek. I w tym rzędzie najlepiej jest takie nabrać. One będą wtedy od dołu ładnie wyglądały. Trzy, cztery, pięć. I oczko lewe, czyli dwa takie kołtunki powinniśmy mieć, tak? Przykładamy. Hops i hops. W tym wypadku mm, trzeba patrzeć, żeby się po prostu jakby nie pomylić. Na to trzeba po prostu uważać. Nałożyć oczka tak, jak po prostu schodzą nam po rysunku. Czyli jesteśmy w rzędzie drugim, parzystym. Tych rzędów, których będzie brakowało na Wam w kolejności, znaczy, że trzeba je zrobić po prostu po tak zwanym rysunku, chociaż ja postaram się zamieścić wszystkie, chociaż w pewnym momencie już nie ma sensu ich zamieszczać. I teraz tu są oczka lewe też, tak, czyli tak, te jedno lewe, a tutaj mamy te pięć oczek nabranych też, tak, czyli pięć trzeba zrobić oczek lewych. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Mam pięć oczek lewych, jedno prawe po środku i znowu pięć oczek lewych. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć oczek lewych, jedno oczko prawe. Przekładamy nasz marker, bo to jest koniec naszego wzoru i tak zwany brzeżek. W rzędzie trzecim, w rzędzie trzecim robimy wszyściutko tak zwanie po rysunku. Musimy wydłużyć nasze płatki naszego kwiatka, tak? Czyli w rzędzie trzecim robimy nasz rzęd naszego płateczka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Robiąc ten wzór w środku lewy i znowu pięć, dwa, trzy, cztery, pięć. Następny płateczek. Robiąc ten wzór należy pamiętać, że tutaj między jednym kwiatuszkiem a drugim to trzeba też albo pięć oczek zostawić, albo w ogóle, jeżeli robi się tylko jeden rząd, jakąś obwódkę, to trzeba zostawić odstęp. Ja raz zrobiłam przez, bez odstępu i kwiatuszki się po prostu zlały. Dobrze. Idziemy do rzędu czwartego. Rząd czwarty. Jesteśmy po stronie lewej stronie robótki. I znowu hops. Musimy znowu wrócić po prostu, więc tutaj nie ma co innego robić. Po czwart-, na czwartym rzędzie po prostu wracamy. Pięć. Wzór się wydaje bardzo prosty i taki, że jest, tylko tak jak mówię, trzeba uważać, ponieważ w pewnym momencie pojawiły się takie elementy pokusy dla nieostrożnych. Sama musiałam wczoraj robótkę pruć. Hops. Czwór, czwarte. Mamy już dwa płateczki. Jesteśmy w rzędzie piątym. I co robimy w rzędzie piątym? Tutaj dopiero zaczyna się nasz następny ruch. Zdejmujemy oczko brzegowe, robimy to oczko lewe i na tym lewym oczku musimy wywiązać pięć następnych płateczków w taki sam sposób lub trochę innym sposobem, lub za każdym razem jakimś innym po prostu sposobem. Wtedy zakładamy tak, jedno przeciągamy tru, a drugie za przednią ścianę oczka i mamy drugie. Teraz wbijamy w środek trzecie, tak, i czwarte nakładamy i za pierwsze oczko, za pierwszą nóżkę piąte. I w taki sposób możemy no, też nałożyć nasze oczka. Te pięć oczek naszego kwiatuszka, naszego płateczka trzeba by zamknąć, więc trzeba patrzeć, żeby nie zrobić za ciasno.
Ja muszę się przebić z tyłu, czyli muszę prze... Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I trzeba bardzo uważać właśnie na tą czynność, słuchajcie, szczególnie kiedy robi się z cienkiej nitki, bo można zgubić tak jakby te, to oczko, tak? I mamy pięć z jednego. Tu zaczęty płatek, tu mamy pięć z jednego. Tu gdzie to lewe oczko w środku mamy, też wyciągamy płatek. Raz, dwa, trzy, cztery, trzy, czekajcie, trzy, cztery i pięć. W jakikolwiek sposób, zależy jak zaczęły, jak podbieracie. Tu macie nabrać pięć po prostu jakby oczek. Tak? I znowu te pięć oczek tutaj, widzicie, ten płateczek, znowu trzeba zebrać na jeden drut i ściągnąć je na jedno oczko. Tak? To jest gdzieś środek naszego dzióbka i to będą oczka lewe. Ja powiem Wam, że w tej chwili chcę przerobić dla siebie też, tak? I pamiętaj, Agniesiu, <laughs> że tutaj można zrobić po prostu kółeczko, można zrobić po prostu yy, yy, szydełkiem oczko. Tu jedno, a i widzicie, bym lewe, bym się pomyliła też, tak już tyle tutaj nadokładałam. Trzeba mieć dłuższe druty też, pamiętajcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Hops. Wtedy taki dzióbek się robi na jednym. A jak się zrobi tym sposobem, którym pokazywałam tutaj, to będzie taka dziurka większa. Wtedy kwiatek może tak bardziej zapanować nad kwiatkiem już w robótce. Nie wiem, a po prostu kto co lubi, popróbujcie sobie. Byliśmy w rzędzie piątym. I teraz rząd szósty, słuchajcie. W rzędzie szóstym właśnie tutaj o to chodzi, żeby się po prostu, słuchajcie, nie... Teraz y, trzeba się ogarnąć, żeby się nie pomylić też, tak? Ponieważ tych dużo oczek będzie, one będą wyglądały tak za zadzie tak samo. I zobaczcie, tutaj wychodzi, że my tu mamy zrobić coś też, tak? A to jest jedno z naszych oczek. Czyli na lewo przerabiamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć oczek. I teraz zobaczcie. Tutaj, aha, i tutaj mieliśmy na środku zrobione oczka. I tutaj, zobaczcie, jest pięć i, yy, i te oczka zebrane, trzeba bardzo dobrze było liczyć, dlatego raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jest ten szósty rząd bardzo ważny. I teraz zobaczcie. I tu będziemy mieli po środku jakby siedem oczek, bo jest pięć nabranych i dwa oczka te, na których te nasze dwa płatki są uczepione. I te oczka wszystkie przerabiamy na prawo w szóstym rzędzie. Zobaczcie, raz, z tyłu robótki, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i siedem. Kiedy ja widziałam w tym wzorze siedem oczek, zastanawiam się, skąd te siedem oczek, pięć nabrałam, czy ja czegoś nie pomyliłam. To są te dwa oczka, jest pięć, które nabraliśmy na drut i te dwa oczka, o te i te, to są oczka, w których, z których robiliśmy, e, których nabraliśmy po prostu pięć na jeden. Tu jest pięć oczek zamkniętych i tu jest po prostu pięć oczek zamkniętych. To są te oczka. One muszą być przerobione na, po tamtej stronie, czyli one będą lewe, to ładnie wyglądały po prostu. I tutaj znowu robimy, czyli to były prawe oczka, siedem prawych oczek i pięć lewych. Raz, ponieważ są to oczka wszystkie ponakładane. Dwa, trzy, cztery, pięć. Zobaczcie, tak? Więc ten szósty rząd jest bardzo ważnym rzędem. Trzeba uważać, żeby się nie pomylić, bo raptem nam się po prostu troszeczkę co innego robi. To był rząd szósty. W siódmym rzędzie oczywiście robimy po tak zwanym rysunku, tak? Więc generalnie tak zrobimy. Hops, hops. I teraz tu mieliśmy pięć oczek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, bo płateczek robiliśmy. I teraz zobaczcie, tutaj już same nam się pokazują lewe oczka. Raz, dwa, tu widzicie te dziury takie wychodzą, no ale w tym, w tym wzorze o to chodzi. Pięć, sześć i siedem. I siedem oczek lewych, czyli pięć prawych, siedem lewych i pięć prawych. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wiekopomna chwila, zostaną na wieki panowie, którzy robią, wymieniają rury w koło bloku. I tak to będzie ich słychać już. Mam nadzieję, że dziś będą zachowali się przyzwoicie. Siedem. Idziemy do rzędu ósmego. Tylko czy ja mam ósmy? Mam. Idziemy do rzędu ósmego. Ósmy rząd robimy po rysunku i tutaj już będzie nam widać, prawda, co my, co my robimy, w jakim miejscu jesteśmy, tak? Hops. Robótka nam widziąta to się wyciąga w taki, czyli teraz mamy pięć lewych, raz, dwa, trzy, cztery, pięć lewych, siedem prawych, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem prawych, pięć lewych. Hops. Czyli ten zwany można było go zostawić po rysunku, ale już kiedy pokazuję wszystkie rzędy, to pal go licho. Mam skończony ósmy rząd i idziemy do rzędu dziewiątego. W dziewiątym rzędzie wytwarzamy płateczki znowu, tak, do naszej robótki, czyli powtarzamy te dolne rzędy w zasadzie, tak, hops, hops, przekładamy marker, zbieramy wszystkie pięć oczek razem Hops. Teraz na tym jednym, i tu musimy mieć w środku pięć oczek, więc na tym jednym, tutaj pierwszym lewym, znowu robimy pięć. Raz, dwa, trzy, cztery. Tu nabraliśmy pięć oczek, tak? Teraz pięć oczek z tych, co tutaj zostaną, i tu musi zostać te jedno, tak? Tak, czyli odebraliśmy tu jedno i tu jedno z siedmiu, czy w środku zostają nam pięć. Te pięć oczek środkowych, lewych, zbieramy na drut. No niestety tak będzie, nawet głupio przepraszać, bo ja nie mam innego dnia do kręcenia. Hops. Tutaj znowu nabieramy naszych pięć oczek. <laughs> Raz, dwa, trzy, cztery. Znowu nabieramy pięć oczek, tak? I te pięć ściągamy na drut. Hops, hops, hops i hops. I tak już mniej więcej nas wygląda nasz kwiatuszek. Jak to nie ma tego, co by na dobre nie wyszło? Okazało się, że nie ma dziesiątego. Musiałam go dorysować i dało się szybko na pauzie. Dobrze. Idziemy do rzędu dziesiątego. W dziesiątym rzędzie jakaś słaba kawa mi wyszła, <laughs> pochlopka. Robimy tak, widzicie? Tu już mamy ten pierwszy, pierwszy rząd, tak? I tu musimy go zrobić, bo pamiętacie, był brzeżek i to pierwsze oczko tutaj było lewe, tak? Wszystkie zebraliśmy. Więc tu robimy oczko prawe, też tak? I teraz robimy pięć oczek lewych. Raz, dwa. To jest tak, zrobiłam tutaj oczko prawe na tym dziesiątym rzędzie, pięć oczek lewych, pięć oczek lewych, dlatego, że po tamtej stronie robótki, zobaczcie, tutaj pierwsze też przerabialiśmy lewe, tak? Prawe oczko, tak? Żeby był ten, żeby ładne tło było. On, zobaczcie, to może być również dobrze, ten wzór dwustronny, można by uznać, że jest tak. Tu robimy oczko, czyli pięć, oczko prawe, pięć oczek lewych, oczko prawe, znowu pięć oczek lewych, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, znowu płateczek i te oczeczko jedno już brzegowe oczkiem prawym i przerabiamy. Tutaj to już jest nasza obwódka naszego kwiatka. dziesięć. Idziemy do rzędu jedenastego. W rzędzie jedenastym robimy wszyściutko po rysunku też, tak? Czyli żeby było widać nasz kwiatuszek.
Hops. I teraz już widzimy, lepiej, już tu już widzimy, tak? Lewe oczko. Raz, dwa, trzy, cztery. Płateczek, pięć oczek płatka. Oddzielenie między płatkami jest oczkiem lewym. W tym poprzednim rzędzie, widzicie, po tej lewej stronie czasami trzeba po prostu zacząć innym oczkiem przerabiać, tak? Trzeba pamiętać, wiedzieć, co robimy. Czyli jedno oczko i pięć raz, dwa, trzy, cztery, pięć, hops, oczko lewe, lewe, lewe. Jedenasty rząd już zrobiony. Dwunasty rząd. Kurczę, jest. Dwunasty rząd. Dwunasty rząd. Tył robótki. Ale jest gorąco. Jedno oczko prawe, pięć lewych. Czyli po rysunku, tak? Po prostu po rysunku. Jedno oczko prawe. Tu już widać. Tu już w zasadzie mogłabym tego rządku nie nagrywać, ale już tak konsekwentnie. Hops. Prawe. Hops. Skończyłyśmy rządek dwunasty. Idziemy do rządku trzynastego. No i gdzie mój trzynasty? O, jest. I w trzynastym rzędzie zamykamy nasz wzorek. Hops, bo zobaczcie, co robimy. Oczko lewe, pięć oczek tych prawych, tak, pięć oczek prawych zamykamy na ten drucik. W środku to jedno oczko lewe. Znowu zamykamy pięć oczek. Tu już nic nie nabierałyśmy po prostu, bo nie ma sensu, tak? Już jest koniec naszego wzorka. Hops, hops i hops. I w zasadzie trzynaście rzędów, trzynaście rzędów. Ten, o, ale poleciała. trzynaście rzędów. Czternasty rząd to jest rzędem, już nie będę szukała tej, tej opcji. Po trzynastym wiadomo, że zawsze trzeba wrócić na początek robótki, ale to już jest koniec, tak? Czyli ja szykuję sobie przejście na tamtą stronę, żeby zrobić zdjęcie. I tutaj już można wszystkie oczka w tym czternastym rzędzie, zobaczcie, zrobić na prawo, chociaż może to jest i ważne.
Żeby przejść i żeby było taka, takie obramowanie z naszego kwiatuszka, tak? Żeby było widać to obramowanie, tak? Więc wszystkie z tej strony po czternastym rzędzie. No i tutaj jeszcze, żeby było lepiej widać, ja sobie jeszcze dorobię. Hops. Naszą robótkę, żebyście lepiej widzieli. A już wzór można uznać za skończony, no bo tutaj już jest, dorzucam te lewe oczka. Wzór jest wypukły. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Widzicie? O. I tak wygląda. Można by jeszcze powrócić tym rzędem. O, tak wygląda nasz wzorek. Tutaj luźno trzeba by po prostu nabierać. Tak wygląda nasz kwiatuszek. W pewnym momencie to, co ten manewr, który tu robimy, można przerobić by na kuleczkę. Byłoby prościej, ale wygląda to tak. Bardzo chciałam zrobić ten wzór, bo mi gdzieś ciemiężyło, że ja w końcu zgubię. Jeden, jedyny link mam do tego wzoru, gdzieś mocno ukryty. I że jak się zagubi, to nie będzie. Często go stosuję. Jeden tylko na internecie taki znalazłam. I tak jak mówię, cyrylicą wzór nawet ciężko jest będzie drugi raz spisać, czego odnaleźć, nawet żeby Wam podać, to jest po prostu problem. Także tak wygląda mój ulubiony wzór. Kłaniam się pięknie, mam nadzieję, że Wam pomogło, bo dla mnie na pewno pomoże w wielu innych wypadkach.